Wspaniały smak. Taki tylko na Podhalu.
Szanowni Państwo, i to jest najtrudniejsza chwila, ponieważ wskazanie Grand Prix jest równoznaczne z zakończeniem imprezy. A myślę, że przy tej atmosferze, pogodzie moglibyśmy jeszcze wiele smakować, wiele wsłuchiwać się w fantastyczny folklor podhalański, fantastyczną muzykę. Grand Prix w konkursie Małopolski Smak w Nowym Targu otrzymuje produkt Baran po Szczawnicku, pani Agnieszki Niezgody ze Szczawnicy. Hej, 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 hej!
Czy Państwo słyszeli tę radość tutaj jednomyślną ze sceny? Baran po szczawnicku. Ale to był smak. No na coś takiego właśnie czekaliśmy. To jest coś, co charakteryzuje właśnie Podhale. Ta baranina, ta jagnięcina, te cudowne sery, te wspaniałe miody. Półfinał nowotarski właśnie taki jest. Jest smaczny, jest niezwykły. I ona najlepsza w Nowym Targu. Hej! Najlepszy produkt nowotarskiego półfinału dziesiątego Małopolskiego Festiwalu Smaku. Baranina po szczawnicku.